Edward Stachura przystępuje do ciebie. Jak ja cię witam, siostro miłosierna, ty nie nazywaj mnie czarna niewdzięczność. Jak ja cię słyszę, siostro miłosierna, nawet kiedy tak mówisz, nawet gdy mnie oczerniasz. Tkliwość mnie wielka miękko rozsypuje, oddech mój jasny, milkną jego dzwonki, uszy mi tylko sterczą na padole. Jak ja cię witam, siostro miłosierna, ty nie nazywaj mnie czarna niewdzięczność. Nie byłem ja wcale w lasach tych zbawiennych, gdzie się harcuje z promykami słońc, ani też byłem w środku kwiatostanów, w środku słynnego miesiąca majowego, kiedy się duszą w domach panowie i damy, śmiesząc straszliwie chłopca bezdomnego. Nie byłem też w dziedzinach błękitu, na wolnym powietrzu cicho rozciągnięty, na rękach wiewnych wolturnów zefirów, na trawach skromnych, na cudnych manowcach. Nie byłem też, siostro miłosierna, nie byłem też, gdzie ja nie byłem.